Yo, siemanko, z tej strony Mrowx. Dzisiaj nagrywamy sobie odcinek z rankingów chipsów. Będziemy sobie oceniać, które są chipsy najlepsze, a które niedobre. W mojej rzeczy, które ja lubię, które ja nie lubię. Jak coś, to jest moja opinia, więc nie hejtujcie. Dobra. Możemy dać lejsy na A. A, dobra. Dobra. Co by tu dać? Doritosy. Doritosy są też dobre. Więc daję A. Co by tu teraz? Lejsy paprykowe też lubię, więc A. I te też lubię. Też. Ja wszystkie lejsy lubię. Dobra. Których... Dobra, i teraz wybierzmy. Te też lubię bardzo chipsy. One są mega dobre. Doritosy też. Co będzie jeszcze można wybrać? A nie, poczekajcie, to na odwrót. To tu są najlepsze. Poczekajcie. Chyba to tak. Dobra, mamy tyle. Co by tu wybrać? Strongi to tak bym dał gdzieś tutaj, bo są ostre i nie lubię ich bardzo, bo są ostre. Tych nie jadłem nigdy, tych żółtych, więc nie biorę. Tych też. Nie wiem, więc dam te tutaj, bo nie wiem, jaki to jest smak. Dam po prostu tutaj, bo nie wiem. To też są mega dobre chipsy. Te Cheetosy to tak w miarę lubię, ale C dam na C, bo bardziej takie. Tu Cheetosy też lubię. Takie. To są najlepsze. Te to dam na ten.
Te dwa Cheetosy to dam na T. Tu bym dał taka A. Cheetosy te A. Co by tu wybrać? Nie lubię tych, więc te też tu dam. Lejsy też lubię. Te są obrzydliwe. Nie lubię tych strongów. Jadłem je i mam co bym się nie zżygał. Doritosy to takie B by było. Tych maczugów to dam, te dwa maczugi to dam na A. Bo też ich za bardzo nie lubię. Maczugi to by takie zwykłe to dam D. No tu też tak dam te D. Duszki pizzowe to jest najlepsze, to jest złoto. Duszki zwykłe to dam na D. A te co to jest? Co to jest? Nie, nie wiem. Chyba sosem, nie wiem. Dam na C. To tu się nie wiem. Tu też dam A. Aha. Ja lubię bardzo te chipsy. Paprykowe. Znaczy, co? Ja nie chcę tych. Boże, ja chciałam te. Te są też dobre, mega. Tu dam takie A, bo nie lubię za bardzo ostrego. Mówiłem już. Pringles. Takie D bym wziął. Jakie to są Cheetosy? Nie wiem. Nie, ja dam B Cheetosy serowe, bo nie lubię ich w ogóle. Te Cheetosy daję tu, bo nie lubię ich. Barbecue to też tutaj by było, Doritosy.
Najgorsze te są chipsy, muszę stwierdzić. Ja odstawiam te... No nie, te mogą być, bo barbecue ja lubię te barbecue. Bekon. No to najgorsze, ja nie lubię jeść chipsów bekon, o właśnie, nie lubię. Te mogą być, bo ja lubię bardzo cebulowe, te też mogą, paprykowe. Te najgorsze. Ja je jadłem chyba u babci ostatnio i są niedobre. Te to takie dam A. To też lubię. O! Nie no, te chipsy sztos. Tu dam takie C. Prażynki. Dobre. O, te też jadłem. Ser cebula, no to tam takie C. C. No. Papryka. Paprykowe. Jakie mogą być? Dobrze. Dobra. Paprykowe to mogą być D. To nie wiem, co to są, więc dam tutaj po prostu. Te też są niedobre. Tu bym dał takie B. Te są niedobre. Ja tu daję te wszystkie na te, bo nie, one są niedobre. To nie wiem, co to jest, więc odłóżmy. Te lubię, te lubię. Tak bym dał D. Znaczy, no D, no dobra. Te też jadłem. Ja bym dał tu takie C. Bo kojarzę, że jadłem, a tak naprawdę to nie kojarzę. Pikantna papryka. Sztosik. Lubię pikantną paprykę. Chrupki. Tu daję tylko A.
Naturalne? Nie jadłem ich. Nie lubię. Nie lubię, nie lubię tych. Akurat tych paprykowych to ja, widzowie, nie lubię. A i zapomniałem jeszcze przypomnieć, zostawcie lajka, subskrypcję, żeby być na bieżąco. A tu brałem, no. A nie, to są papryko, to są inne, to dam takie C. No. Nie wiem, czemu tutaj są rzeczy dwa razy, ale dobra. Najgorsze. Też najgorsze. Znaczy, co ja gadam, nie najgorsze te. Tutaj. Ketchup. Ketchup to chyba C bym dał. Ja je lubię. Najbardziej to ja lubię te. Tak średnio, no to maczugi. Te tak. Tych bardzo nie lubię, ale tak zaznaczyłem. Strongi B. Tu bym dał C. C takie. Tu nie wiem, więc daję tak. No, dobra. To są... Nie wiem, jakbym dał. To dam takie tu. Ja nie jadłem tych chipsów. Tu dam takie A. To, nie, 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 nie. Nie wiem, co to jest. Ty też nie wiem, więc to bym wziął takie D. Tu. A nie, to jest ten przecież. Tu jest D. Boże. Co to jest? Nie wiem. Tu bym dał takie C. Nie wiem. Co to są za smaki? Nie wiem. Dam takie D chyba. Tu bym dał, że są dobre. I to takie C. No i dobra. To jest mój ranking. Strong, najgorsze strongi, karbowane, nie wiem, jak one się nazywają, cheetosy, chrupki, strongi, cheetosy 3, prażynki bekonowe, prażynki bekonowe. <clears throat> Nie wiem, co to jest. To też nie wiem do końca, to też nie wiem. Paprykowe. To kolejne takie same, tylko że inne. Cheetosy, maczugi.
Tych ostrych Doritosy. No i macie chwilę, zobaczcie. Dobra. No i już będę chyba się z wami żegnał, więc do usłyszenia. Elo.